Cześć kochani, zakupy za sto dolarów. Kupiliśmy taką skrzynkę pomidorów. O, jest tutaj chyba około dziesięć kilogramów, jak, jak nie lepiej.
No chyba więcej.
I daliśmy jedenaście dolarów. Były na promocji, a są dosyć ładne. Także będą jakieś przetwory. Myślę, że zrobię troszkę przecieru, troszkę tak do słoików.
Pomidorki ładne.
No jutro, pojutrze będę robiła.
Zdrowiutkie.
Coś z nich zrobimy fajnego. Ulubiony jogurt grecki, jagódkowy, tym razem truskawkowy i naturalny. Trzy opakowania za dziesięć dolarów. Dobra cena. Wnusiu lubi jagódki i truskawki też lubi. A ten naturalny nam się przyda.
No i kochani, żonki ulubiony napój.
No ten, ten napój, tym... Tak, bo ostatnio mi kupiłeś ten light właśnie.
No pomyliłem się, ale przeprosiłem.
To ja musiałam sobie... To ja sobie kupiłam cranberry sparkling tej strony. To jest gazowany właśnie cranberry, jest pyszne.
Może nie wszyscy wiedzą, że w Kanadzie obowiązują dwa języki, francuski i angielski.
Tak, że z jednej strony właśnie po francusku, a z drugiej strony po angielsku.
Zawsze. Wszystko jest w dwóch językach.
No francuskiego nie znamy.
O, że tę, kochanie.
A ono tylko tyle.
Tyle tylko.
Kochanie, ten napój sześć dolarów. Dzisiaj był troszkę tańszy. sześć dolarów za sześć puszeczek takich.
Dobra, co następne?
Rybkę kupiliśmy na promocji.
O, ryba.
To się nam udało kupić. Daliśmy tylko siedem dolarów, dlatego że jest data.
Po co? Filet steelhead.
Tak, mrożony był.
Steelhead trout. Jeden filecik taki ładny.
Tak, taki piękny. Tak, także będzie dzisiaj na obiad.
Dzisiaj będziemy robić na obiadek. A jaki to zobaczycie chyba dopiero jutro.
Ja od razu do lodówki włożę.
No i kochani, takiego wielkiego tym razem wam pokażemy.
Oj, arbuza wielkiego za dwa osiemdziesiąt, no niecałe trzy dolary.
dwa osiemdziesiąt dziewięć.
Niecałe trzy dolary, bardzo duży arbuz.
A waży z pięć kilo, albo więcej.
Ostatnio kupiliśmy, bardzo słodki był. Także, oj, arbuz do podłogę, do schowania. Co tu jeszcze kupiliśmy?
To co więcej.
O, złapałam taki żytni sobie chlebek. Lubię ten chlebek.
Mało cukru ma, tylko jeden procent.
Tak, zawsze patrzymy, żeby było mało cukru. No trzy dolary. Ile tu tych kromeczek jest? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć kromek. Bo to chyba na wagę, pięćset gramów. No i kupiliśmy sobie jeszcze mielonego kurczaka.
Bo pamiętacie kiełbasę?
Kiełbaskę robiliśmy z niego. Kiełbaska wyszła pyszna.
To właśnie z niego.
Pisze, że jest ekstra lean, bardzo chudy, mielony kurczak.
Dwie paczuszki
Były po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za czterysta pięćdziesiąt cztery gramy, bardzo tanio. Także sobie na pewno zamrozimy i coś z tego będziemy robić.
i prawdopodobnie coś będzie ciekawego.
Jakieś klopsiki może coś.
No i dla mnie,
O, kawa ulubiona.
dla mnie cała paka kawy.
Za dwanaście dolarów. Ile tej kawy jest? Kilogram?
No chyba z kilo będzie. Je.
Jeden kilogram, tak.
Jeden kilogram.
Tylko dwanaście dolarów. I ma znaczek koszerny nawet, widzisz?
O, koszerny znaczy się, że zdrowsze.
Znaczy, że dobra.
A to kawkę też masz.
Co dalej?
Oj, no, no trochę słodkości.
O,
Dla męża, ty lubisz tą, tak? osiemdziesiąt pięć procent.
osiemdziesiąt pięć procent zawiera tylko cztery procent cukru.
Nie, chyba więcej.
cztery procent, kochanie, patrzyłem, czekaj, bo ślepy jestem.
Na czterdzieści gramów chyba, tak?
Eee, sugar four, four percent.
Na czterdzieści, na ile? Na trzydzieści gram. A czekolada ma sto, no to na trzydzieści gram zawiera tyle. A moja?
Naleję sobie.
Moja więcej zawiera. Moja zawiera czternaście gram na czterdzieści gramów. Ale ja tą lubię. Też ciemna czekolada, ale z orzechami laskowymi.
A ja mam osobno orzeszki laskowe.
Ty masz osobno. No i mój serek.
O, pokaż, kochanie, pokaż moje orzeszki.
No już pokazywałeś ostatnio. <laughs> Orzeszki twoje.
Nie pokazywałem, bo video się nie udało.
Pokazywałaś orzeszki, pokazywałeś.
Tak, ale video się nie udało.
Jeszcze masz dużo tych orzeszków.
Patrzcie, ile ja mam orzechów za
Kupiłeś za trzynaście dolarów wtedy, ale to było ponad kilogram, półtora kilograma.
ponad kilo było. Orzechy laskowe z Niemiec.
I ty sobie je tu łupiesz, kiedy masz ochotę.
Ja sobie, tak, parę dziennie sobie zjadam.
No i serek wiejski, jak zwykle, mój ulubiony.
Tak, musi być.
Akurat jest na promocji po trzy dolary, a tak normalnie kosztuje pięć dolarów. dwa procent ma.
Dwa awokado, jak zawsze. Kupujemy sobie, bo bardzo lubimy.
Dolar, dolar chyba trzydzieści za jedno. Ładne, dwa awokado. I co my tu jeszcze kupiliśmy? O, kupiliśmy cebulę słodką właśnie. Za trzy dolary taki worek cebuli.
Vidalia.
To jest Vidalia cebula. Jest kilo trzydzieści.
Vidalia Sweet Onion.
Tak, tutaj pisze Vidalia Onion. To jest już nasza tutaj? Chyba tak.
Lyons, Georgia.
Kilo trzydzieści sześć.
Lyons, Georgia, Ameryka.
No tak, ale dobra jest ta cebula. Ostatnio ją jedliśmy, bardzo dobra.
Texas. Edinburgh, Texas. Oj, sypie się.
A, soda się sypie. No i soda musi u nas być, bo ja wszystko myję w sodzie. Wszystkie, znaczy warzywa, owoce myję w sodzie. Moczę w sodzie, no myję. O, jajka. Jeszcze dokupiliśmy sobie jajka. Kupowaliśmy w tygodniu, bo są na promocji w tym tygodniu. Po cztery siedemdziesiąt pięć były dzisiaj. To są wolnego wybiegu.
Dwie paczki.
Są białe jajka, ale są bardzo smaczne. Bardzo smaczne.
Fajne, żółciutkie takie.
To, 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 no i to by było wszystko.
Wszystko?
Tak, kochanie.
Mi się wydawało, że więcej było.
Mhm.
Nie?
O, jeszcze picie, no tak.
Tak, jeszcze te skrzynka picia.
Jeszcze dwie zgrzewki złapałam sobie tego picia, bo na promocji było. To jest ginger ale. Szłapa, szłap.
Schweppes.
Dwie takie zgrzewki po sześć dałam za nie osiem dolarów za dwie. No i to, i to by było wszystko.
No to by było na tyle.
I wydaliśmy stówę.
sto dolarów za te zakupy dzisiejsze, kochani.
I to wiesz, w zasadzie to żadnej wędlinki, ale my wędlin nie kupujemy rzadko. My sami jak coś, to sami robimy.
Tak jest. Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Na razie, na razie, kochani.
Piszcie do nas. No i trzymajcie się zdrowo.
Do następnego.
O właśnie, do następnego.